Alleluja, Chrystus zmartwychwstał. To najważniejsza dobra nowina ostatnich dni i najbliższych tygodni. Ale mam też drugą dobrą nowinę. Ukazał się najnowszy majowo-czerwcowy numer dwumiesięcznika Któż jak Bóg. Zachęcamy do lektury. A co znajdziecie w środku? Jakie znaczenie ma imię świętego Michała Archanioła i o co w nim naprawdę chodzi? Jak przedstawiani są aniołowie w Biblii? Jak wygląda rozeznawanie, która myśl pochodzi od Pana Boga, a która od złego ducha? Na te pytania odpowiada w swoim interesującym wywiadzie ksiądz Wojciech Węgrzyniak, rekolekcjonista, biblista i autor licznych książek. Ilość czy jakość, a może jedno i drugie? W obliczu spadku liczby wiernych w kościołach oraz malejącej liczby powołań coraz częściej zadajemy sobie to pytanie. Jak się zachować w czasach kryzysu Kościoła? Co ma na ten temat do powiedzenia Ewangelia? W swoim tekście odpowiedzi na te pytania przedstawia ksiądz profesor Edward Staniek. Święty Michał Archanioł zdobywa Polskę i świat. Tak to prawda. Peregrynacja figury świętego Michała Archanioła z Groty Objawień na Gargano trwa już 10 lat. Wpisała się na stałe w krajobraz życia duchowego Polaków. Co niesie to dziesięciolecie? Jakie zostawia przesłanie? Jaką wytycza przyszłość? Co o nim mówią świadkowie tych niezwykłych wydarzeń? Jakich doświadczyli łask? O tym przeczytacie w najnowszym numerze Któż jak Bóg. Modlić się trzeba i warto się modlić. Jak to czynić, podpowiada Michalita ksiądz Mateusz Szerszeń. W dziale Modlitewnik Podręczny znajdziecie kilka krótkich, ale konkretnych modlitw do świętego Michała Archanioła. Modlitwa o obronę, modlitwa o pomoc w walce ze złym duchem, czy wreszcie codzienny akt oddania się świętemu Michałowi Archaniołowi. W tym miejscu słychać śpiew aniołów. Co to za miejsce? To cudowna grota objawień na Gargano. Zapraszamy do lektury relacji i oglądnięcia fotorelacji z pielgrzymki do Monte Sant'Angelo autorstwa Karoliny Zaręby. W dziale Egzorcysta odpowiada ksiądz Zbigniew Baran Nasz współbrat z Miejsca Piastowego odnosi się do pytań czytelników dotyczących tej ważnej sfery duchowej. W najnowszym numerze porusza kwestię, czy każdy chrześcijanin potrzebuje kierownictwa duchowego. Najnowszy numer dwumiesięcznika Któż jak Bóg można zakupić w sieci salonów Empik, w księgarniach katolickich, w sklepach parafialnych i na naszej stronie www.kjb24.pl. Zachęcamy do lektury i zamawiania prenumeraty. Serdecznie zapraszamy do podróży intelektualnej i duchowej z najnowszym numerem Któż jak Bóg. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja!
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.